Rozpoczynamy kolejny odcinek Kto to kupi? Rzecz o budowaniu marki, promocji i sprzedaży. Dziś jestem w kolonii Świdnik Mały, w gospodarstwie ogrodniczym, którego historia sięga aż 1913 roku. A ze mną jest właścicielka, osoba, która zajmuje się marketingiem i sprzedażą, Ola Buła. Tada!
Tak, dzień dobry, witaj Kasiu.
<laughs> No dziękuję, Olu, że zgodziłaś się na rozmowę ze mną, że zgodziłaś się opowiedzieć o swojej działalności. Zacznijmy może od historii. Jak to się zaczęło z tą Szczepanówką i jak to się stało, że Ty jako taka młoda osoba teraz jesteś właścicielem?
Okej, no to jest generalnie bardzo długa <laughs> historia.
No tak.
Ja jestem współwłaścicielką, ponieważ my firmę prowadzimy rodzinnie i tutaj firmą, czyli Szczepanówką, zajmuję się ja, moja mama i moja młodsza siostra.
Mhm.
Natomiast są jeszcze moi dziadkowie oraz mój wujek, czyli młodszy brat mamy i wspólnie po prostu tutaj zajmujemy się całym gospodarstwem. Ale no właśnie, wróćmy do korzeni.
Tak.
Przetwórstwem zajmujemy się generalnie tak od 2010 roku. Wtedy właśnie moja mama wpadła na pomysł, żeby rozpocząć taką nową gałąź w naszej działalności i coś z tych owoców, które mamy, coś z nich robić.
Mhm.
Tak właśnie powstał pomysł na soki tłoczone, takie naturalne, bez żadnych dodatków.
Mhm.
W 2013 roku kupiliśmy swoje maszyny, otworzyliśmy własną tłocznię, no i powstał ten problem nazwy.
Aha.
To po prostu była taka burza mózgów, straszna. Ja nie wiem, to chyba było najcięższe. <laughs> Jaka nazwa?
<laughs> Wymyśleć nazwę, tak?
Tak, jaka nazwa? Bo jakby już zakład jest, wszystko jest, nie ma problemu, ale jest problem z nazwą. Moja mama zaczęła się podpytywać swoich rodziców, jak to jest, że my mamy tutaj tę ziemię i tak dalej. W sumie doszliśmy do tego, że to się wszystko wzięło od jej pradziadka, czy prapradziadka? <laughs> Albo mój, nie, to mój prapradziadek, który się nazywał Szczepan.
Aha.
I on właśnie w 1913 roku kupił po prostu tutaj tę ziemię, na której my obecnie prowadzimy gospodarstwo.
Mhm.
No i przez to, że on się nazywał Szczepan, to stwierdziliśmy, że to będzie Szczepanówka, no bo on rozpoczął tą działalność taką sadowniczą, bo on sadził pierwsze sady, potem tym się zajmował jego syn i synowa, no i potem jakby ich dzieci, czyli mój dziadek.
Mhm.
Z tym, że dziadek poszedł bardziej w taką produkcję warzyw, hodowlę zwierząt i tak dalej.
Mhm.
No i sady przywróciła jego córka, czyli moja mama.
W 1994 roku założyła dość spore takie właśnie gospodarstwo sadownicze, nastawione na uprawę właśnie jabłek, gruszek, wiśni, czereśni, no i też warzywa. W 2010 roku też była taka trochę sytuacja na rynku niekorzystna, jeżeli chodzi o jabłka. Był problem ze sprzedażą, ze zbytem, no i też jakby postanowiliśmy, że będziemy po prostu to, co się da, będziemy przetwarzać sami i sprzedawać jako jakby owoc sprzedajemy po prostu pod inną postacią.
Tak, przetworzony.
No i od tego się zaczęło.
Mhm.
W 2015 roku stworzyliśmy nasz pierwszy cydr.
Widać go nawet tutaj, o, na obrazku.
Tutaj tak, za tobą jest 2015.
A, no właśnie.
Tak, jest <laughs> jeszcze w sprzedaży. Był jeszcze jeden z rocznika 2015, ale już niestety już cały wyprzedany.
Wyprzedany.
Tak. No i wtedy było tak naprawdę kilka produktów, bo był sok jabłkowy, sok gruszkowy, jabłko z gruszką, był cydr. W 2016 powstaje ten sklep stacjonarny. No i jakby problem, no mamy sklep, a mamy tylko kilka produktów.
Aha.
I się mama bardzo, bardzo martwiła, o co to będzie, co to będzie. Mówię, mamo, nie martw się, zobaczysz, jakoś to tam damy radę. Ja wtedy jeszcze byłam na studiach.
Studiowałaś coś z ogrodnictwem?
Nie. <laughs> Nie.
<laughs> Z zarządzaniem?
Nie.
Kurczę, a co?
Nie, ja jestem naukowcem. <laughs> Tak.
Naprawdę? Niesamowite.
Ja skończyłam na UJ w Krakowie nanotechnologię. Broniłam się na Wydziale Chemii i <laughs> robiłam
Kurczę.
rzeczy w ogóle niezwiązane z tym, ale jednocześnie kończyłam też technologię żywności na Uniwersytecie Rolniczym w Krakowie oraz później jeszcze sobie zrobiłam takie studia podyplomowe z enologii, czyli z wiedzy o winie.
Mhm.
Także jakby trochę tematycznie, ale nie do końca, nie.
Nie do końca.
Kończyłam studia ponad już 3 lata temu, wróciłam, mieliśmy dosłownie kilkanaście produktów, teraz mamy około 200.
Co macie w ofercie teraz? Opowiadaj.
Co mamy w ofercie? O, dużo fajnych rzeczy mamy w ofercie.
Teraz się chwal. No, właśnie, chwal się, chwal się.
Przede wszystkim, czyli nasza baza to są tłoczone soki, takie naturalne, bez żadnych dodatków, bez cukru, bez konserwantów, bez wody, tworzone tutaj u nas na miejscu, w naszej tłoczni, z naszych owoców, z polskich owoców, bo też mamy taką filozofię, że nie przetwarzamy tego, co nie jest polskie, czyli u nas nie znajdziesz żadnego mango, cytryn, żadnych marakuj i innych grejpfrutów, tylko mamy,
Mhm. Mhm. Patriotycznie idziecie.
tak, maków, soków mamy około 40, są to soki owocowe, wieloowocowe, owocowo-warzywne, warzywne oraz powolutku zaczynamy robić, idziemy w kierunku soków takich ziołowych.
O.
Kolejną kategorią są syropy owocowe i ziołowe. I tutaj mamy syropy z kwiatu bzu, z mniszka lekarskiego, z ogórecznika, z jagody kamczackiej, z pigwy i tak dalej.
Mhm. Te wszystkie owoce macie tutaj u siebie w sadzie,
Głównie tak. To, czego nie mamy, to pozyskujemy od swoich znajomych albo też od rodziny, bo to też jakby my mamy taką też rodzinę.
która też się podobną branżą zajmuje.
Tak, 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 więc to co, no bo też nie da się wszystkiego samemu po prostu uprawiać, bo to jest niemożliwe czasowo, fizycznie, ale to nie jest na pewno pozyskiwane od obcych ludzi, tylko wszystko tutaj i lokalnie.
Mhm. Tak.
Kolejną kategorią są octy. My lubimy bardzo fermentację i nie tylko cydr, ale też i fermentujemy nasze owoce pod kątem właśnie octów. I tutaj bardzo mocno idziemy w ten kierunek octów i rozwijamy kolejne smaki. Kolejnym działem są dżemy, powidła, konfitury. I to robimy na taki sposób babciny. <laughs> Tak jak
O, czyli dodajecie tylko cukier i koniec? Czy jak to robicie?
cukier, pektyny, żeby do niektórych, żeby zagęścić. Tak się...
Powiedz, ile wy osób zatrudniacie? Bo przecież to jest chyba niemożliwe, że sami to robicie, tylko macie już po prostu jakąś załogę, prawda?
Ojej. A to jest...
Do zbierania przecież owoców trzeba.
Tak, tak, tak. To właśnie u nas liczba osób jest tak naprawdę zmienna.
Mhm.
Teraz no, mieliśmy zbiory jabłek, zbiory gruszek. No to w takim momencie to jest dodatkowych 20 osób. A tak na stale jest tak nas około pomiędzy 7 a 10 osób, tak przez cały rok.
Mhm.
Ale w tym ja liczę siebie, moją mamę, moją siostrę, moich dziadków, mojego wujka, <laughs> naszą sklepową, która jest tutaj właśnie w sklepie stacjonarnym.
Tak. <laughs>
Współpracuję jeszcze z graficzką.
Zaraz będziemy przy promocji mówić.
Tak, właśnie, dokładnie.
Ja jeszcze chciałam Ciebie...
Także tych osób nie liczę, ale tak summa summarum jakby się to wszystko zliczyło, no to wychodzi spokojnie, tak, tak, tak.
Mhm, tak. Czyli w sezonie około 30 powiedzmy przy zbieraniu, a później to około 7, tak, osób.
Tak, tak.
Powiedz jeszcze, Ola, jak to wygląda to przetwarzanie? Ja na przykład jak sobie robię sama dżemy w domu, a ich jest tam powiedzmy niewiele w porównaniu z tym, co wy tutaj macie, no to siadam sobie, obieram jabłka normalnie ręcznie.
No my też obieramy ręcznie.
Też obieracie ręcznie, tak?
<laughs> Tak.
No właśnie mnie to ciekawiło, czy macie jakieś maszyny specjalne do tego, czy po prostu siedzicie i obieracie i śpiewacie piosenki przy tym sobie.
Tak. Tak. Właśnie do soków. No to tak trochę tak to wygląda.
<laughs> Tak?
To trochę tak.
Tak, no to nie, właśnie dżemy to one są rzeczywiście robione od zera, w sensie ręcznie. One są, bo nie wiem, czy tutaj widzisz, ale nie wiem, czy widać to w ogóle.
To ja na pewno pokażę na zdjęciach.
Tak, one mają też takie serweteczki, kokardeczki, to wszystko jest ręcznie robione. Od obierania, od jakiegoś tam mycia, po właśnie jakieś etykietki, to jest wszystko ręcznie robione.
Mhm.
Także tu dżemy są w pełni ręcznie robione, ale no do soków no to mamy maszynę.
Maszyny.
No to
Jestem ciekawa, jak to wygląda.
jak?
Przecież to jest mnóstwo pracy tak naprawdę, a jednak wkładacie w to bardzo dużo serca i swoich rąk, no nie oszukujmy się.
Tak. Tak, zdecydowanie.
<laughs> Macie już produkty, teraz idziemy do klienta. Jak zajmujesz się sprzedażą, jak trafiasz do tych klientów, gdzie wasze produkty można spotkać?
Mhm. Mhm. Teraz głównie trafiam do nowych klientów przez internet, ponieważ jakiś czas temu założyliśmy sklep internetowy, gdzie jest dostępna nasza oferta
Podawaj adres od razu, niech ludzie kupują.
szczepanówka.pl, bez polskich znaków, tak jak nasza nazwa, także łatwo jest zapamiętać. Jest tam nasza cała oferta i przez kanały social media, czyli Facebook, Instagram i ostatnio też kanał na YouTubie założyliśmy, ale jak na razie jest tam jeden film, <laughs> także to jest dopiero w fazie.
<laughs> Taki spot reklamowy, widziałam ten spot, bardzo fajny.
Tak.
Tymi social mediami zajmujesz się ty.
Ja, tak.
Jak często wrzucasz posty, powiedz?
Mało kto w to wierzy, że się właściciele zajmują social mediami, ale tak.
Tak.
Jak często publikuję?
Tak.
No właśnie chciałabym częściej.
<laughs> Powiedz, jak często to robisz?
<laughs> Chciałabym częściej.
<laughs> Czyli rzadko robisz to, tak?
Wiesz co? Wiesz co, zależy od, tak naprawdę to zależy od tego, co się u nas dzieje, bo jeżeli mamy bardzo dużo pracy, tak jak teraz, czyli jest sezon i tłoczenia soków i zbiorów owoców, to publikuję rzeczywiście rzadko. Te posty takie na profilu pojawiają się 2 na tydzień, to nie jest dużo, ale staram się regularnie, codziennie robić Insta Stories.
Mhm. Mhm. Super.
Z takich rzeczy, jakby takich, co się u nas dzieje na bieżąco. Nie wiem, na przykład wczoraj zaczęliśmy zbiory buraka, no to wrzucałam, że zbieramy tego buraka, bo dużo osób czeka na tego buraka.
Mhm.
Także tak na bieżąco, no to właśnie Insta Stories, natomiast posty, no to tak teraz 2 w tygodniu, natomiast jak mam trochę więcej czasu, no to są publikacje nawet codziennie.
Mhm. Na Facebooku też jesteście jako Szczepanówka po prostu.
Tak jest, na Instagramie tak samo, na YouTubie tak samo.
Bardzo łatwo znaleźć, także zapraszamy.
Tak jest.
Dzięki tym social mediom trafiasz do klientów indywidualnych, czy też zdarzają się firmy, które są zainteresowane na przykład, czy chcąc trafić do jakiejś firmy, nawiązać jakąś współpracę z firmą inną, to nie wiem, osobiście na przykład się tym zajmujesz, jedziesz gdzieś, czy jak to wygląda?
Wiesz co, to no, na samym początku jeszcze no, przed pandemią to jeździliśmy po różnych targach albo jakichś festynach, kiermaszach i tak dalej. I jakby mieliśmy taki kontakt bezpośredni i na takich wydarzeniach po prostu klienci nas poznawali. Teraz firmy same się odzywają, prosząc o naszą ofertę, chcąc z nami nawiązać kontakt.
Mhm.
Nasza strona internetowa nie jest idealna i jeszcze wymaga bardzo dużych zmian. Natomiast uważam, że dobrze zrobiona właśnie strona internetowa, dobrze przygotowana oferta, to jest już duży, duży krok do sukcesu oraz odpisywanie na maile.
Połowa sukcesu. Mhm.
Wbrew pozorom to jest bardzo ważne i szybkie, dość szybkie odpisywanie na maile, na wiadomości, tak.
Mhm, tak. Tak. Na maile, na wiadomości też na Facebooku, prawda, bo niektórzy to jakby lekceważą i po 3 tygodniach odpowiadają, kiedy już klient znajdzie sobie inną firmę do współpracy, prawda?
Tak, tak, tak. Bardzo dużo dobrego robi nasz sklep tutaj stacjonarny, przez to, że można tutaj spróbować tych naszych soków, po prostu chodząc na zakupy, bo ktoś tam mu poleci, że słuchaj, tutaj są takie fajne rzeczy, idź sobie coś tam spróbuj, kup. I to się okazuje, że na przykład, nie wiem, to są pracownicy jacyś firm i sami polecają.
Program jest o budowaniu marki, to powiedz, Ola, co według Ciebie ważne jest właśnie w tym procesie budowania marki? Na co Ty kładziesz nacisk?
Autentyczność.
Autentyczność.
Tak. Czyli, że no tutaj nie ma jakiejś ściemy. Po prostu jak mówimy, że to jest z naszych owoców, no to to jest z naszych owoców. Że nie ma tutaj, nie wiem, dodatku cukru, no to rzeczywiście nie ma dodatku cukru i tak dalej. Autentyczność, transparentność, też taka otwartość. Słuchamy potrzeb naszych klientów, słuchamy ich opinii. Jesteśmy zawsze przyjaźni, zawsze radośni, tak, właśnie tak, no tak właśnie tutaj zawsze nam klienci mówią, że fajna tutaj jest u nas w sklepie atmosfera.
Mhm. Tak, to widać, to widać. <laughs>
Też tak bardzo, tak jak widzę, jak obserwuję naszych klientów, to też tak bardzo swojsko się tu u nas czują.
Mhm.
Szczepanówka po prostu jest taka jak my. Też nawet jak wybierałyśmy naszą tą taką identyfikację wizualną, tak?
Mhm.
Czyli te nasze kolory, czyli wygląd etykiet, wygląd strony internetowej, nie wiem, wygląd wizytówek i tak dalej, to to są takie kolory, które my same też lubimy. W sensie, tak jak, nie wiem, jak widziałaś naszą stronę internetową na pewno, to ona jest kobieca, no nie?
Mhm. Tak.
No właśnie, bo my jesteśmy marką kobiecą. W głównej mierze zatrudniamy kobiety, aczkolwiek połowa naszej społeczności to są kobiety, połowa mężczyźni, ale mężczyźni, którzy dbają o swoje zdrowie albo uprawiają sport.
Ola, jeszcze zapytam Ciebie w temacie promocji, bo rozmawiałyśmy o postach. Powiedz mi, czy korzystasz teraz z postów sponsorowanych?
Nie.
Nie.
Ja korzystałam z postów sponsorowanych, natomiast w momencie, kiedy tutaj te stawki za te posty no, poszybowały w górę, to ja stwierdziłam, że postawię na po prostu taki organiczny zasięg i staram się jak najwięcej po prostu robić tak, żeby ten nasz organiczny zasięg był jak największy. I też ja nie jestem zwolenniczką takich reklam, że my wszędzie będziemy wyskakiwać tak zza rogu, tak?
Aha.
Że no też nie, jakoś to też nie jest w moim stylu.
A reklamujecie się w ogóle gdzieś?
Reklamujemy się, ale w inny sposób. My się na przykład reklamujemy w taki sposób, że nasze banery stoją w różnych miejscach, my sponsorujemy na przykład drużynę piłkarską Motor Lublin, bo no, to się jakby wpisuje w naszą ideologię dbania o zdrowie, więc my stawiamy na taką formę reklamy.
Czy macie klientów gdzieś tutaj spoza terenu Lublina? Bo jesteście przy Lublinie, więc pewnie współpracujecie z jakimiś firmami, tak?
Mamy.
Z Lublina?
Tak naprawdę my współpracujemy obecnie z firmami z całej Polski. Zarówno jeżeli chodzi o klientów takich hurtowych, o firmy, restauracje, jak i właśnie o klientów indywidualnych.
Powiedz, Ola, co największą trudność sprawia Wam w prowadzeniu takiego biznesu?
Najtrudniejsze jest to, że u nas co pół roku zmienia się struktura organizacyjna naszej firmy, ponieważ my się cały czas rozwijamy, więc tak naprawdę no, 2 razy w roku trzeba wszystko zmieniać, żeby się dostosować do tego poziomu, na którym jesteśmy. Trochę stresujące jest planowanie wielkości produkcji. W takim sensie, że my na przykład zakładamy sobie, że danego produktu wyprodukujemy tyle i tyle i się okazuje, że kurczę, że za mało.
Za mało.
Za mało. Ale przez to, że my zawsze komunikujemy to, że wytwarzamy nasze produkty ze świeżych owoców, świeżych warzyw albo świeżych tych ziół, to mówimy zawsze, że jeżeli załóżmy sok z jagody kamczackiej, mówię, bo tu stoi, produkujemy w czerwcu, jeżeli on się na przykład skończy w lutym, no to przykro mi, ale czekamy do czerwca.
Aha.
Nie będzie dodatkowej, nie wyczarujemy, no bo skąd mamy wyczarować świeży owoc w lutym, prawda?
Nie wyczarujecie jagód. Tak.
Staramy się planować tak te nasze ilości, żeby jednak to wystarczyło na cały rok, no ale czasami się nie da, bo na przykład wprowadziliśmy w koniec sierpnia do sprzedaży syrop z ogórecznika lekarskiego. To jest taki kolejna nasza pozycja tego w dziale syropów ziołowych. I szczerze mówiąc, wyprodukowaliśmy, już widzę, że wyprodukowaliśmy go za mało.
No ale to jest, no bardzo dobrze, no bardzo dobrze, znaczy się to jakby to jest stresujące, bo to takie właśnie tłumaczenie, że, no, że przepraszamy, że tego nie ma, że się skończyło, a z drugiej strony no fajnie, że się skończyło, no nie?
Ale to dobrze, to dobrze świadczy o firmie. <laughs> To bardzo dobrze świadczy o firmie, tak. Skończyło się, tak. Tak, no właśnie, dokładnie.
Że to jest takie najtrudniejsze. A druga rzecz, kto to jeszcze w kontekście sprzedaży przez internet, że ciężko jest mi się wcielić czasami w tego naszego klienta, ponieważ dla mnie dużo rzeczy jest oczywistych. W sensie, no bo ja to mam na co dzień, prawda?
Tak, tak, tak.
Więc zawsze jak siadam do komputera, a do tego, okej, to teraz będę poprawiała tą naszą stronę, żeby była jeszcze bardziej czytelna i zrozumiała, to bardzo często proszę na przykład moich znajomych o opinię, że to jest dla Was jasne, czytelne i tak dalej, no nie? Także to też jest ciężkie.
Ola, gdybyś miała polecić czy poradzić coś młodym przedsiębiorcom, to co byś poradziła? Na co zwrócić uwagę podczas tworzenia biznesu?
Przede wszystkim stworzyć sobie grupę docelową. Ja wiem, to jest takie oklepane, wszyscy o tym mówią, ale to jest naprawdę bardzo ważne, grupa docelowa. Czyli jaki jest Twój wymarzony klient, jak on wygląda, jakie ma zainteresowania, ile ma lat, gdzie mieszka i tak dalej. To po pierwsze. Po drugie, właśnie to odpisywanie na wiadomości, na maile, w miarę możliwości jak najszybciej. I przede wszystkim takich, żeby udzielać takich rzetelnych informacji, krótkich, rzeczowych, bez jakiegoś tam lania wody, owijania w bawełnę. I co jeszcze? A, i na początku, żeby się nie przejmować, że nie ma zamówień. Że są takie dni, że rzeczywiście możesz nie mieć ani jednego zamówienia. I jakby tu w kontekście na przykład sklepu internetowego, ja też to przechodziłam tą fazę, że bardzo się stresowałam i myślałam, co ja robię nie tak. A jakby jeżeli są właśnie takie dni, że nie ma zamówień, albo jest jakiś mniejszy ruch, to wykorzystać ten czas na, nie wiem, udoskonalenie czegoś, na, nie wiem, tworzenie oferty, nowego produktu, albo, nie wiem, wziąć sobie wolne po prostu, a nie tak, odpocząć, a nie stresować się tym, gdzie są ci klienci.
I odpocząć.
I ostatnie, no to social media i ta komunikacja. To jest bardzo ważne. Trzeba się dać poznać, no i być takim trochę chyba otwartym.
Na zakończenie naszej rozmowy powiedz o marzeniach.
No bo macie na pewno jakieś plany, macie jakieś marzenia.
Ojej, to dużo. Mamy. O wielu planach nie mogę mówić, bo konkurencja czyha.
Tak. No, <laughs> oczywiście to nie, mówimy tylko o tym, o czym możemy i o czym masz ochotę opowiedzieć nam.
Tak, jest, tak. Tak. Na pewno dotarcie do jeszcze większej grupy odbiorców i jeszcze bardziej poszerzenie tej naszej oferty, tak żeby można sobie do nas było przyjść na zakupy i tak fajnie, kompleksowo się zaopatrzyć w różne produkty. A tak już tak prywatnie, to jest takie moje osobiste marzenie, nie wiem, czy się spełni, to ja bym bardzo chciała mieć winnicę.
Mhm.
To jest takie moje bardzo duże marzenie, więc jeżeli będzie ta winnica, no to będzie wino Szczepanówka.
Wow.
<laughs> Ale to nie wiem, czy się spełni.
Ja Ci, Ola, życzę, żeby Twoje marzenie się spełniło, żebym ja mogła przyjechać do Ciebie na rozmowę do Twojej winnicy.
Tak, i wino będziemy pić.
<laughs> Tak, i będziemy pić wino, i będziemy opowiadać, i będziemy prosić wszystkich o udostępnienia, żeby winnica Szczepanówka była sławna.
No tak. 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 Tak.
A tymczasem prosimy Was wszystkich o udostępnienia naszego filmu, żeby Szczepanówka, sklep, który tutaj ma mnóstwo przetworów z owoców lokalnych, żeby one były sławne, żeby one miały branie i żeby wszyscy wiedzieli, że taka Szczepanówka w Świdniku jest.
Tak, dokładnie. Tak. W Świdniku Małym Kolonii.
W Świdniku Małym Kolonii, właśnie. Dziękuję Ci bardzo, Ola, za rozmowę i dziękujemy Państwu za uwagę.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia. Pa!